Dla producentów owoców jagodowych, czy w ogóle owoców, największym wyzwaniem to jest znalezienie się na rynku w przyszłości. Nie możemy mówić, że któryś z owoców jest lepszy i udowadniać wyższość na przykład borówki nad maliną czy maliny nad truskawką, ponieważ konsument powinien jeść jak najwięcej owoców, warzyw jako grupy produktów, czyli musimy promować w naszym przypadku owoce jagodowe, a szerzej mówiąc i w dalszej kolejności musimy promować w ogóle owoce i warzywa jako grupę produktów. Życzymy Państwu tego, żeby ta ciężka praca, którą na co dzień wykonujecie, była doceniana przez całe społeczeństwo, a efekty tej pracy w postaci owoców cieszyły się jak największym uznaniem u konsumentów, tak w Polsce, jak i na świecie.